Jeśli marzysz o tym, aby mieć jak najdłuższe nogi i to najlepiej bez szpilek, odpowiedzią jest idealny produkt rozświetlający. Tylko jak taki znaleźć? Zanim odpowiemy na to pytanie, chcieliśmy zapytać Was o zdanie na temat produktów rozświetlających. Nic nie dają, kleją się, lepią, brudzą ubrania, będę jak brokatowa bombka na choinkę. To nie jest pielęgnacja. Czy to słuszne obawy? Nie, sprawdziłyśmy to w laboratorium i postanowiłyśmy znaleźć idealny, wyjątkowy produkt rozświetlający. Kosmetyki były mierzone za pomocą specjalistycznego sprzętu oraz oceniane przez ochotników, którzy testowali te produkty, nie znając ich marek.
W przypadku produktów rozświetlających bardzo ważnym badaniem jest badanie połysku skóry. Urządzeniem, za pomocą którego możemy taki pomiar wykonać, jest Skin Glossymetr. Po nałożeniu produktu rozświetlającego i przyłożeniu sondy pomiarowej można łatwo zauważyć, że połysk skóry zwiększył się.
Badania wykazały, że idealny produkt rozświetlający to taki, który daje zadowalający efekt rozświetlenia, nie pozostawia kleistej warstwy, a dodatkowo pielęgnuje i nawilża naszą skórę. Najważniejszy zaś jest efekt tafli, bo to właśnie on odpowiedzialny jest za wydłużenie naszych nóg i to właśnie tego szukamy w wyjątkowych produktach rozświetlających.